Nazywam się Łukasz Kowalski i pracuję na stanowisku inżyniera serwisu pod ziemią. Praca na stanowisku serwisanta w głównej mierze opiera się na bezpośredniej współpracy z klientem przy maszynie pod ziemią. Współpraca ta polega na prowadzeniu nadzoru pracy maszyny, konserwacji, usuwaniu awarii, jak i samym diagnozowaniu przyczyn tych awarii. Najbardziej w pracy serwisanta podoba mi się przede wszystkim brak monotonii. Każdy dzień jest inny oraz każdego dnia mamy do czynienia z innymi wyzwaniami. Kolejnym plusem dla mnie jest przede wszystkim prowadzenie elektronicznych protokołów, co znacznie ułatwia nam dostęp do wszelakiej dokumentacji przy jakby zminimalizowaniu całej papierologii. Korzyściami w pracy w Famurze na pewno są atrakcyjne wynagrodzenia z dodatkowymi benefitami, takimi jak premia uznaniowa, premia motywacyjna, premia absorpcyjna, fundusz socjalny, jak i dodatki zjazdowe. FAMUR daje przede wszystkim stabilne zatrudnienie, możliwości awansu, jak i możliwość rozwoju technicznego, dlatego moim zdaniem naprawdę warto dołączyć do naszego zespołu serwisowego.